Bitwa o Endor. Hej, hej moi drodzy, z tej strony Matt, a to pierwszy odcinek z gry LEGO Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy. Na długo przed zniknięciem Luke'a Skywalkera i powstaniem Najwyższego Porządku Imperium przygotowuje się do zniszczenia Sojuszu Rebelianckiego raz na zawsze. Podczas gdy flota rebeliantów zbliża się do Gwiazdy Śmierci, Luke Skywalker oddał się w ręce sił imperialnych, aby po raz ostatni stawić czoła Darthowi Vaderowi. Drużynie uderzeniowej dowodzonej przez Hana Solo udaje się tymczasem dostać do imperialnego generatora osłon na Endorze. Siły rebeliantów zmierzają jednak prosto w pułapkę. I tak by się przedstawiał prolog, moi drodzy. Jeśli chodzi o LEGO Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy, postanowiłem oczywiście spróbować e, pobrać i zagrać oczywiście. Po, powiedzmy o tym, jak, jak bardzo dobrze mi się grało w, w LEGO Batmana. E, tylko że z tym są różnica, że moi drodzy, tutaj mamy dubbing, więc to jest jakaś, powiedzmy, nowość. Nie wiem, jak on się będzie prezentował. No mam nadzieję, że jakoś dobrze, bo, bo, bo w sumie to... W sumie to nie wiem, jak to będzie wyglądało tutaj. Mam nadzieję, że, że równie dobrze co przynajmniej w oryginale. Ale właśnie przy takich filmikach będę milczał, żebyście mogli sobie spokojnie sami ocenić, jak brzmi dubbing.
Witaj, młody Skywalkerze. Z przyjemnością dokończę twoje szkolenie. Z czasem będziesz mnie nazywał mistrzem.
Ogromnie się mylisz. Nie wciągniesz mnie w to jak mojego ojca.
Twój opór jest bezcelowy, mój synu.
Twoi przyjaciele wchodzą prosto w pułapkę, jak i cała ta rebeliancka flota.
Niech moc będzie z nami!
Bez względu na stan osłony powinniśmy odbierać jakiś sygnał. Jak to zagłuszają, skoro nie wiedzą, że lecimy? Przerwać atak! Osłona jest aktywna!
To pułapka!
Mówiłem, że tu jest niebezpiecznie.
Zachowajmy resztki optymizmu, co?
Halo, hej tam, jeśli można! Szukaliście mnie?
Kocham cię.
No i tak, moi drodzy, przedstawiałby się początek naszej przygody w LEGO Star Wars Przebudzenie Mocy, LEGO Gwiezdne Wojny. Rozpoczynamy rozdział pierwszy, czyli no, w sumie to prolog, czyli po prostu e, wstęp do przy, przyszłych rozdziałów. Mamy tu jakieś opcje, możemy rozwalać. Aha, tak, Shift. Sprawdzamy. Gdzie są jeszcze jacyś wrogowie? Strzelają do nas. Z Shiftem możemy jakieś bardziej efektowne eliminacje jakby. No właśnie. I znowu ich skopiemy. No, takie mocniej, mocniejsze uderzenia jest wtedy z shiftu. Oho, wchodzi maszyna krocząca. To jest chyba A T. Ale pewien nie jestem, bo A T, A T, A T były na, na, na tej <laughs> zimowej planecie, której szczerze nie pamiętam. I nie jestem, nie jestem w stu procentach e, oblatany w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Ale... O, dostał. Ale coś tam pamiętam. Mogę zbudować albo po lewej, albo po prawej stronie. Wolę chyba... A. Po lewej stronie. Tutaj mam, tutaj mamy informację. Mam, po, po, możemy e, stworzone wcześniej obiekty niszczyć je i rozbudować jako zupełnie co innego. Dobra, spacja. Zeskoczyliśmy. Mamy coś tam u góry. Wicket. Jak, jak w Batmanie zakładam jest, czyli dokładnie tak samo, czyli niewiele się zmieniło przez te, ile to, trzy, cztery lata. Różnicy jest między Wicket. Odblokowano to jest ten. Jejku, gdybym pamiętał, jak się nazywały te słodkie stworki. E, no to u, tutaj standardowo. Małe postacie takie jak Wicket mogą wchodzić do włazów dostępu i żeby dostawać się po, no, na nowe obszary. Mamy taki klocek, ale tym się przejmować nie będę. Mogę zbudować coś tutaj? Aha, i wbiegłem tutaj, żeby zdobyć ten klocek. Dobra. To nie było zbyt mądre. Zbieranie klocków Lego na poziomach pozwala kupować dodatki i oszustwa. Nie no, aż taki nie jestem. A, rozwaliłem, dobra.
Teraz możemy iść wszyscy do góry. Jak należy. Zakładam, że to trzeba było zrobić. Silne postacie takie jak Chewie mogą używać, mogą takich uchwytów Lego. Chodź, Chewie. A. A, chyba, że muszę trzymać. Aha, muszę przytrzymać. A. Dobra, to ma sens. I co teraz? Chyba to tyle, jeśli chodzi o to przejście, prawda? A, trzymaj kopa. Aj! Trzeba chyba obejść to z drugiej strony teraz, mi się wydaje. Musimy to rozwalić. I teraz zbudować z tej strony. Mini zestawy wyglądają tak w tej edycji gry. Jak możecie zresztą zobaczyć, tak wyglądają mini zestawy. Dzięki wszystkim mo- możesz odblokować nowego pojazdu do kolekcji dzięki mini zestawom. Mi pojazdy jakoś nigdy mnie nie kręciły. W Lego Batmanie też mnie nie kręciły, więc... Więc jakoś to mnie nie... Chyba że źle poszedłem i tutaj niepotrzebnie budowałem to w ogóle. Da się to jakoś bardziej obejść, że tak zapytam? Nie, czyli chyba źle, źle, źle poczyniłem i trzeba było to jednak z lewej strony. Bo prawa jest... Boże, ta, ta prawa jest tylko i wyłącznie do tego mini zestawu. Chyba że coś pominąłem. Udało się. Chewbacca D tym razem. I teraz powinno być. O, jak należy. I po maszynie kroczącej Imperium. A tu mamy kolejną. Jak tu są już jakieś ładunki wybuchowe, które mogą nam pomóc, więc będzie łatwiej. Jak myślę. O, szturmowiec widzę, że tu... Ukrywaj się przed wrogiem, uzyskając spacja w okolicach barykad Lego. Z? Aha, Z-em.
Dobra, zlikwidowany. Dobra, to trzeba inaczej. Z i... A, i też zostaliśmy. Dobra. Po prawo. Ale ostrzał tutaj ostry. Okej, udało się, biegniemy dalej. Strzeluj do celów LEGO, by niszczyć materiały wybuchowe. Udało się dość szybko. Nie wiem, co to jest. Ale fajnie, że to blokowaliśmy. Na pewno fajnie. Co to jest, że tak się świeci? No cóż, nie dowiemy się. Musimy zmienić na Wicketa. Czy mógł się tam wczołgać? Duże, duże obiekty um, pomagają... Boże. Wymagają grupy postaci. Dobra, jeszcze raz musimy tam wejść. Rozejrzyj się w okolicy. Tak, nie możesz, wiemy. Rozejrzyj się w okolicy. Pomocy grupy postaci. Chciałbym, żeby mi jakiś kolegowie, ko koleżkowie pomogli. Tylko jak ich zdobyć? Tych nowych koleżków. Szybko trzeba jakoś znaleźć. A tu są. Tacy dowódcy tacy jak... E, jak... Tacy jak Wicket mogą rozkazywać, by pomogli. Może być przydatne. Chodźcie. Brakuje nam jeszcze jednego. Żebyśmy mogli popchać. Oho, poszły. I się chyba niestety wywróci dla niego, niestety, dla nas stety. Udało się.
A, tam mamy mini zestaw, ale z tego to nic nie będę robił. Um, nie ma chyba sensu iść po ten mini zestaw, nie kombinujmy. Co mogę zrobić? Tylko droidy astromechaniczne mogą, jak, jak R dwa D dwa, mogą go używać. Tak, tylko jak uwolnić R dwa? Drogi Wickecie, jak tu uwolnić R dwa? Da się tutaj zrobić? Pociągnąć za coś? Jakoś pomóc temu biednemu droidowi? Hmm, popatrzmy. Ani nie ma jak nic wycelować, ani nie ma jak w nic. No coś sobie można zbudować. Może Wicket coś może zrobić tutaj? A, no tak. Nie wiem co to i dlaczego. Ale wygląda fajnie. A, najpierw to. Potem reszta. I odblokowaliśmy R dwa D dwa, czyli przyjaznego Astro. I teraz możemy zbudować to. I żeby teraz mógł nam pomóc. Dobra, mamy wyjście. Czemu mogę, mam w wyboru, w wyborze postaci klocka? Jako dodatki. Fajnie, ale nie dzięki. Zobaczymy, co nam tu... A, to na jakiej zasadzie działa? Nie tak. A, to ma być dopasowane. Dobra, czaję, czaję, już czaję wszystko, moi drodzy. Ehm, odwrotnie. Teraz... Tak. I teraz to będzie bardziej z tej strony. Jeszcze. Udało się. Winda działa. Szkoda, że reszta postaci nie chce podjechać. Ładnie ich rozwe... Co się stało?
Czemu to coś przestało działać? I znowu Artu. A nie, już działa. Chodźcie. Wszyscy. No dobra, sami przyjdą. Co się będę nimi przejmował? Tutaj będziemy pewnie mogli coś zbudować, jak wnoszę po kolorze. Wygląda jak... W zasadzie wyposażone w hagliną jak Han Solo. Mogą sobie pociągnąć za... A, no tak, to się shiftem. Wow! Udało się wręcz perfekcyjnie. Możemy niszczyć to obiekty Lego, fajnie. Hmm, fajnie. Czy to są jakieś złe ewoki? A, tam jest ładunek wybuchowy. A tam kolejny. Będzie nam łatwiej. Nie, nie ma, <laughs> nie ma czegoś jak złe ewoki, jak zakładam. Tutaj jeden strzał. Tutaj drugi strzał. I udało nam się przejść dalej. No niestety ewokom się nie udaje w stu procentach e, wszystkiego za nas zrobić. Więc musimy im dopomóc. Dobra, idziemy, żeby jakoś im bardziej pomóc. Musimy najpierw rozwalić te at maszyny kroczące po prostu. Żeby nasi koledzy mieli łatwiej. Koledzy kumple. Od razu lepiej. Dobra. To jakieś bieżnie. Wyglądają jak bieżnie, naprawdę. Nie wiem, czego to parodia, parodia, ale... Nie widzę teraz, gdzie strzelam, ale mam nadzieję, że w kierunku tamtego, tamtej maszyny. Tak, strzelałem w kierunku tamtej maszyny. Możemy iść dalej. Zabiliśmy wszystkich już, nawet nie patrząc na przynależność.
Tam trzeba strzelać. jeden na trzy, ale co jeden na trzy? Pewnie to takie złote kawałki to trochę słabo, jak jeden do... O, kurde. Dostajemy. Czy tam był C trzy P O? Chyba tam był. Aha, mieliśmy szczęście. Mam już wysiąść? Skoro kazujecie. Co to jest? A, jednak nie. Chodzi o to, jaki kask mam wybrać. Bo tutaj widzę po lewo, że będzie identyfikowało nas po kasku.
To koniec, komendancie. Siły rebeliantów uciekają do lasu. Potrzebujemy posiłków, żeby rozpocząć pościg.
Otwórz tylne drzwi!
No i na tym, moi drodzy, skończymy ten pierwszy epizod. Dalsza część będzie w kolejnym odcinku. Należało po prostu go uciąć, nie przedłużajmy za bardzo pierwszego, to dopiero prolog, a to dopiero reszta. Tak więc zapraszam was do kolejnych odcinków z, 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 z LEGO Star Wars oczywiście. I do zobaczenia w kolejnych. Hej, hej, na razie, cześć.
Ciemna strona.